Witam, witam serdecznie kolejnego dnia aurorowania. <laughs> Słuchajcie, skrzynka ponownie wisi już zamontowana. O, możecie zobaczyć nowy rozrusznik. No. No już założyłem, już wam nie pokazywałem, bo dwa razy tego samego się nie pokazuje. No. Także ten tego. Ale pokażę wam, co sobie kupiłem z tego względu, że stwierdziłem, że sam już będę sobie wymieniał, ewentualnie zrzucał skrzynię, wymieniał dwumasy, sprzęgła i te sprawy. Kupiłem sobie bardzo fajną, pomocną rzecz, a mianowicie podnośnik. Wcześniej używałem bałwanka, ale mi się spierdzielił, to też wam pokażę, o co chodzi właśnie z tym bałwankiem. To co ja kupiłem? Podnośnik. Podnośnik, o taki, patrzcie jaki fajny. Zaraz wam zademonstruję, jak to działa, tylko znajdę sobie wkrętarkę. Taki sobie podnośnik kupiłem, słuchajcie, platformowy na kółeczkach. I nie jest to reklama. Kupiłem sam dla siebie, żeby mieć na później, bo ja, wiecie, lubię sobie mechanikować, więc taki sprzęt mi się przyda. No, jak to działa? Po prostu, no nie jest to hydrauliczny, tylko mechaniczny, taki trapezowy. Tutaj mamy klucz 22 i możemy sobie podnosić. Dość wysoko podnosi, chyba na 38 cm. Aż tak, nie? I można sobie spuścić. Damy trochę szybciej. No, tak działa. Bardzo fajny sprzęt. Powiem wam, że bardzo fajny sprzęt. Przyda mi się bardzo. A jest to podnośnik motocyklowy. Do podnoszenia motocykla. On ma tu z podstawą jeżdżącą, on ma udźwig, nie pamiętam, 300 parę, a bez podstawy 500 kilo. To mnie w zupełności wystarcza. Mówię bez podstawy, bo jak widzicie, ten środek jest w takiej kasecie, teraz go nie będę wyciągał, ale te kółka można sobie ściągnąć i wtedy mamy taki płaski bez podstawy kółkowej i ma wtedy wyższą nośność. Bardzo fajna rzecz, właśnie do wkładania skrzyni idealna. Położyłem sobie skrzynkę, bo to jest podgumowane. Trochę wykrzywiłem. On jeszcze się tak troszeczkę giba na boki, tak o. Teraz jest złożony, ale nie widać, a tak się giba, nie? W tę stronę. Co przy wkładaniu skrzyni do krzywego silnika jest idealne, można sobie nacelować i... No nie bez problemów, ale weszła skrzynia. <clears throat> W ogóle powiem wam, że z tą skrzynią to drugi raz to jakaś masakra, kurde, wkładania. Jakaś oporna była, nie chciała wejść. No ale udało się. Co jeszcze poczyniłem? Poczyniłem i zniszczyłem. Oczywiście nowe zniszczenia odkryłem, jeżeli robiłem stare rzeczy, a odkryłem, znaczy robiłem te same rzeczy i przy okazji uszkodziłem jedną rzecz i znalazłem usterkę w drugiej. O, a mianowicie tutaj. Tutaj to jest wężyk od chłodnicy i tutaj był odpowietrznik standardowo kiedyś, fabrycznie powinien być. I tutaj <clears throat> ktoś, kto to robił, to po prostu był wyciek. Było to związane drutem. Nie wiem, czy wam to pokazywałem na którymś materiale, czy nie.
Była normalnie jakaś taka dętka owinięta, kurczę, zaślepiona drutem, żeby nie ciekło. No, totalna amatorszczyzna, no bez sensu. Wziąłem to, wywaliłem, wywierciłem korek, bo był urwany i wkręciłem śrubę na klej. Będzie to trzymać. Odpowietrznik nie jest potrzebny, nigdy nie używałem w T4 żadnej. Ten układ się sam odpowietrza bez najmniejszego problemu. A przy wkładaniu użyłem tego centraka. No nie pokazywałem Wam, ale bardzo fajna, przydatna rzecz. No można użyć jakichś tam kluczy, bo ludzie używają kluczy nasadowych, że też tam wchodzi. Można, no można, niektórzy na oko, można. Ja sobie kupiłem na przyszłość, żeby mieć. Już nie muszę myśleć, po prostu wkładam, centruję i jest. Fajna sprawa. No, co jeszcze? Aha, dobra. Chodźmy tu. A co zniszczyłem? A o, proszę, wam pokazuję. Zbiorniczek, patrzcie. Ja bym go zostawił oczywiście. Nie chciałem go tylko wyczyścić elegancko, ale o proszę, co się stanęło. Widzicie? Krusiec się ukruszył. Ukruszył się ze starości, zobaczcie, jakie to było już zapieziałe. I bardzo dobrze, bo podczas jazdy mógłby się upierdzielić i by był zgrzyt mały, więc kupiłem nowy. Całkiem nowy. I teraz zobaczcie, jak ładnie lśni. Taki globus piękny, biały. No, o. 60 zł razem z korkiem. Nie zapiąłem go jeszcze, bo chcę posprawdzać tutaj te wszystkie elektryczne sprawy, czy są dobre. I później będziemy działać. No. Kurde, zimno, powiem wam, jak cholera. Mamy dzisiaj 1 sierpnia, kurczę, tak pizga, że Jezus Maria Józef. No zaraz ma się troszeczkę rozpogodzić, będzie cieplej. Pani Urszulo, oderwijmy te korki od butelek, bo jest za zimno, już za zimno. Dobra. Ogarnę tu trochę, zabieram się do zaskręcania tego wszystkiego, że wam tego nie będę pokazywał, bo to już pokazywałem. No i szybciej mi będzie bez filmowania, bo z filmowaniem to wychodzi 3 razy dłużej. <clears throat> Zabieram się za robotę i no mam nadzieję, że dzisiaj już będzie finał. No, a jeszcze wam tylko pokażę, jak ja teraz odpinam sobie, wyciągam półośki, żeby na przykład wymienić przeguby zewnętrzne, to sobie po prostu odpinam, znaczy luzuję sobie drążki skrętne, odkręcam od wahacza dwie śruby, tam sworzeń jest na dwie śruby, odchylam, puch do góry i wychodzi bez najmniejszego problemu, bez rozkręcania, bez odkręcania stabilizatora, bez odkręcania stabilizatora czy alternatywnego, <laughs> amortyzatora. Ach, miałem wam powiedzieć o tym bałwanku. Zobaczcie, urwało mi się mocowanie do kompresora, żeby podłączyć, do końcóweczka. No to takie gówno już sobie kupiłem.
No mordy, skręcony po raz drugi. Mam nadzieję, że teraz będzie ok. Nic nie kapie, bo już żeśmy trochę odpalili. Nic nie kapie. Ale słuchajcie, furol pali na widok kluczyka. Patrzcie na to. Jednak to była wina rozrusznika. Wkurzyłem się, kupiłem nowy, całkiem nowy. Jakiś tam zamiennik. I pali teraz na strzała. Patrzcie, nic nie robię. Żadnego sprzęgiełka nie wciskam, nic. Bez grzania świec. Znaczy on już troszeczkę chodził, no ale ciepło jest, nie trzeba grać, patrzcie. Cyk, fuch. I wszystko gra. Poduszka się pali, zaraz poduszką się też zajmiemy dzisiaj. Ale o, teraz elegancko. Wreszcie chodzi jak prawdziwa machina. Powiem wam, że tutaj w tym samochodzie grzebał jakiś idiota i to kompletny idiota. Na pierwszy rzut oka, jak zobaczyłem te wężyki podciśnienia tutaj, mówię, tak być nie może. Słuchajcie, tu jest zawór, zdaje się N75, a tu jest N18 albo odwrotnie, już nie pamiętam. I słuchajcie tak, do jednego zaworu było podłączone tak, to jest wyjście z tyłu z turbiny, to jest grucha turbiny i klapa gasząca, nie, przepraszam, tak, klapa gasząca była podłączona wszystko do jednego zaworu, tu, bez dojścia podciśnienia. Jak to miało działać? Pierwsze co zrobiłem, to zobaczyłem, że tutaj jest zaworek i on odpowiada za klapę gaszącą. Podłączyłem tutaj dojście podciśnienia i na klapę gaszącą i klapa gasząca elegancja Francja gasi silnik. Także to wszystko jest popierniczone. Muszę dojść do ładu, o co chodzi. Eku sobie wyciągnąłem już. Muszę znaleźć piny odpowiedzialne za mafa. Tu już mam wtyczkę od kompa. Muszę to odizolować. Zobaczę, może po przewodach zlokalizuję, bo tu mam przewody odizolowane, tako można powiedzieć. Może będą te same, co? Co? Jak myślicie? I sprawdzimy. Ale to mówię, to już co sam zrobię. Jak do czegoś dojdę, to wam powiem, do czego doszedłem. No ale mówię, no cymbał do kwadratu. No tak. <laughs> Rozbebeszyłem tu wtyczkę, to jest wtyczka do EQ. Mafa, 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 gdzie on jest? To w ogóle jakiś tajemniczy przewód odpadł. No, zobaczcie. Urwał się przewodzik. Czyli tu był przerwany. Musiał się urwać. O.
Puszczę całkowicie, sprawdzę je, oczywiście miernikiem, czy jest przejście po kablach i puszczę całkowicie osobno poza wiązką, tak zewnętrznie do mafa. Zobaczymy, czy to zadziała, bo na razie to jest, kurde, masakrą. Dobry, dobry den. No i co? Składamy wszystko do kupy. Niestety kabelki już poskładane, niestety nie ogarnąłem tego mafa. Nie wiem, co jest grane. Kable są, przejście jest. Nie mam, to przerosło moje <laughs> możliwości. Chyba dam do elektromechanika jakiegoś, już mam dosyć, już mi się nie chce. Wszystko mnie boli. Przy tych pracach już kurde mam po dziurki w nosie. Dzisiaj jedziemy na przejażdżkę. Na razie będzie chodził jako wolno ssący diesel, bo turbina nie wstaje. Można tak jeździć, nic się nie stanie. To nie są jakieś nowoczesne gówna. No i co? Zobaczymy, jak to będzie jeździć. Jeszcze muszę tylko spiąć przód. To jest chwila, moment. Spróbuję jeszcze tą poduszkę zrobić, wymienić ten pierdylnik, gdzie on jest. Nie wiem, gdzie jest. Gdzieś jest. Nieważne. Gdzieś tutaj jest ten czujnik. Spróbuję go... A, w środku jest w samochodzie. Spróbuję go wymienić. I tu bajzel, kurde, zobacz. Ej, masakra, masakra. Dobra. Składam do kupy. Idziemy, robimy sobie wycieczkę 30-kilometrową w jedną stronę. Zobaczymy, jak jeździ. Ładnie odpala, to jest najważniejsze. Elektrykę się ogarnie. Powoli, ale się ogarnie. No i piękna skręcona. Wstępnie wypielęgnowana. Poduszka zmieniona, ale niestety błąd dalej się utrzymuje, więc trzeba będzie rezystor wpierdzielić. W dupie mam tą poduszkę. Nie założyłem na razie poduszki z tego względu, że Marcin Gamoń odkręcił. I nie wiem, czy będę miał prosto kierownicę, więc podczas jazdy sprawdzę. No, mieliśmy jechać na tego, ale to pogoda taka to chwilowo może.
Chwilowo.
No, chcemy się przejechać pierwszą taką trasę krótszą. 30 w jedną, 30 w drugą. Zobaczymy, co tu się da. Co tu się zadzieje. Znaczy, pali kurde na widok kluczyka. Patrzcie, jak ładnie zapali. Czekajcie. Bez grzania świec, patrzcie. Tylko nierówno troszeczkę chodzi, ale ma prawo, jest wiekowa. No i te mafy nie działają niestety, więc będzie jako wolno ssący diesel jeździć. Mówi się trudno, żyje się dalej. Ogarniemy to z czasem, ale zobaczymy. Już się kłócą. No. Właśnie się szykujemy do jazdy. Adaś, lusterko. Adaś, ale musisz całe ramię mi odchylić w tamtą stronę.
Ja trzymaj kamerę.
To.
Czekaj.
No to całe ramię. Całe ramię. No mocno, mocno, nie bój się. Mocno, jeszcze, jeszcze, dobra. I teraz lusterko przekręć samo. Jeszcze, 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 dobra. I teraz jakoś da się tak? Nie da się. Dobra, weź cofnij troszeczkę na całe lusterko. Dobra, za mocno. I teraz lusterko nie, dobra, dobra. Odchyl lusterko w tamtą stronę.
Cawo?
Tak, tak, tak. Dobra. Ja i tak widać. No nic nie widzę w tych lusterkach. Pierwsza jazda, proszę. Co? Czekaj, muszę sobie poustawiać, bo... Pierwsza jazda. Jak na razie wszystko ok, jak widzicie. Zamykamy. Kurde, sprzęgło działa normalnie, miód malina. No, kierownica jest krzywo. Specjalnie tutaj, jak pokazywałem wam wcześniej, nie montowałem poduszki powietrznej tej zaślepki tutaj, czyli inaczej mówiąc, żeby sobie ustawić prosto i pod domem ustawić. A żeby ustawić kierownicę, wam pokażę, co trzeba zrobić. Normalnie nie wiem, dlaczego tak jest, ale ta wyskakuje mi, wałek się cofa i jest do dupy. Dobra, lecimy. Lecimy na Warnołękę. Pierwsza kontrola, nie leci ze skrzyni olej, czyli jest dobrze, ale podkapuje z pompki dodatkowego obiegu. Tutaj miałem rączkę, gdzie ona jest? Teraz patrzmy, silnik jest rozgrzany, zobaczymy, jak pali na ciepło. Na widok kluczyka. Zajebiście, czyli rozrząd jest dobrze ustawiony. Wręcz bym powiedział, że idealnie. Teraz lecimy na Nowe Warpno. Zobaczymy. Jedyne, co zauważyłem, to zawór się ten tutaj, pokaż Adaś, nie cofa do końca. Jak przekręcę na ciepło, to później nie wraca, tam jakąś sprężynkę trzeba zastosować. Dlatego z kratek mimo zimnego wieje ciepłym. No ale to są detale. Ale kurde, ręczna zaciągnęłaś. Powiem wam, że sprzęgło miód malina tak delikatnie działa, że aż na początku myślałem, że nie działa. Puśćmy z tych kratek, tutaj leci zawsze zimne. Nie szybciej, nie?
80 takie 3.
No to spoko, nie?
No, nie no, fajnie.
No i stało się to, co miało stać, no, ale rozjebało się coś. <laughs> Nie, nie rozwaliło się nic. Strzelił tylko wężyk, którego nie ruszałem od chłodnicy.
Jak jechaliście, widziałam, jak takie pss, woda tak jakby, wiesz.
No, wężyk tutaj jest walnięty.
Widzisz coś?
Tak. O nie, to nie wężyk. O, to nie wężyk. Ła. To nie wężyk.
Kur.
Króciec od pompki odpadł cały.
Weź zabierz kocyk, bo
Króciec od tego. Skorodował, czyli pompkę trzeba kupić jeszcze, nie? Znaczy, no nie trzeba. Ja bym to generalnie zrobił, mam takie krótce w domu. Wywalić pompkę i zmostkować, nie?
Co za płoń?
Bo gorąco tam.
Musiałbym do domu podskoczyć i... Albo ja podskoczyć, albo coś. Pokrócec.
To ja nie wiem, który jedź ty.
Dwie opaski.
Ja zostanę tu z dziećmi.
Dwie opaski.
Latarkę weź.
Dlatego warto właśnie jechać na pierwszą jazdę dwoma samochodami, bo różne rzeczy mogą się właśnie zdarzyć, takie jak to. Jezu, jak tu sprzęgło ciężko chodzi.
Fajnie sobie wezmę chociaż. 4 mam tylko.
Lecimy teraz po część zamienną. Mam takie łączniki, wywalę pompę. Po prostu wywalę pompę, ale tutaj wspomaganie lepiej działa. Wywalę pompę, ona jest do wywalenia. I ten. Wsadzę króciec i mam nadzieję, że jakoś uda się to załatać. Wodę mamy. Także pogotowie techniczne już jedzie, mamy tutaj sprzęt. Pokaż. O. Zestaw naprawczy Hany Montana. Dlatego robi się właśnie takie jazdy testowe, żeby właśnie takie rzeczy wyszły teraz, a nie przy jeździe docelowej. Najbardziej wkurzające jest to, że człowiek robi, naprawia, kupę rzeczy powymienia, a i tak ci pierdyknie rzecz, której nawet nie dotykałeś. No nie, no dotykałem, bo opuszczałem przewody. Ale pompka była tak skorodowana. Tak samo zbiorniczek wyrównawczy wymieniłem, bo przecież króciec odpadł ze starości po prostu. Plastik się zrobił taki skruszały, że pękło, odpadło po prostu. I tak jest niestety w starych autach. Pompka plastikowe ma krótce i też zmuszały i pękło.
A latarki nie wziąłeś?
Zaraz wam pokażę.
Ale ci się na łeb wylało.
O, wiem.
O, cholera. Dobra, idę. Weź w dół.
Patrzcie. Zobaczcie, co się stanęło. Ten cynkwajs, widzicie? Plastikowe gówno. Made in USA. Tutaj mamy numerki. Audi, nie, oryginalne. Także widzicie, o. Pęknięta, naprawiona. O, tutaj taki króciec, tylko kolanko zastosowałem, jest wszystko ok. Dobra, możemy zbierać, jest wszystko ok. Dobra, kryzys zażegnany, płyn uzupełniony dzięki wodzie z perły. Jedziemy dalej, testujemy dalej. O, cyk, fuch. Ale powiem wam, że jak jest ciepło, to pali jeszcze bardziej szybciej, jak na dotyk. Jedziemy?
Poczekaj, bo muszę tutaj ogarnąć.
No i znowu w trasie, lecimy. Zobaczymy, co teraz. Oby nic. Mieliśmy kolejny pit stop i kolejne zatrzymanie. Znowu było ubytek wody, ale tym razem ciśnienie trzymało. Kurde, szkoda, że tego nie nagrywałem. Trzeba było dolać wody, bo poszło w układ. Ale pali na widok kluczyka, to mi się tak podoba, że o Jezu. Zobaczcie, bez turbinki 90 osiąga bez problemu. Tyle mi wystarczy póki co. Nie będziemy tu szaleć. Patrzcie na to. <laughs> Wykorzystamy Aurorę, to będzie na półeczki kłaść.
No daj mi.
No czekaj, to będziemy jeść teraz. Czekaj, to.
No sałatę daj, nie będziemy jej jeść przecież.
Maja na półeczki układa, tylko tak, żeby się tam... Maja, zrób tak, z jednej strony kłaść, a później torbę jeszcze położysz, żeby się nie przesuwały te żarcia, dobra? To. Torbę tam z tyłu połóż, tak dociśnij do tych zakupów.
Dajcie spokój.
Proszę bardzo, Aurora, Perła, rodzina w końcu w komplecie, nie tylko mechaniczna, ale i żywy.
Kurde, ale zjedliście już drożdżówkę, ja nie mam nic więcej.
Żywy inwentarz. <laughs>
Nie, to już dla taty jest.
Cowboy Adam.
Nie miałem innego.
Kapelusz jeszcze z tego, z Western City, spod Karpacza. O?
Ale zapomniałem, że ja go mam w ogóle.
Co ty tu dźwigasz, małe? No. A jak się martwiliśmy, dwa razy mieliśmy alarm już, że płyn spierdziela, a tak leżymy pod samochodem, nigdzie nie kapie. Ale wiecie, jak to jest. Zalaliśmy płyn pod domem. Ujechaliśmy no, z 10 km. Strzelił ten króciec od pompki. Nie dość, że jeszcze w układ nie poszła woda, to jeszcze się wylało. Także trzeba było co chwilę dolewać, aż się układ odpowietrzy.
I tyle. A teraz idziemy rodzinnie nad zalew. Co?
Pies się zaplątał.
Sam się zesrał. Patrzcie, jak tu kurde pakę widać. W tym lusterku to widać tylko pakę, kurde, zobaczcie. O. No i co? O. No, taki mały konwój. No, taki mały konwój tworzymy teraz. <laughs>
Jakieś namioty wojskowe są.
Bardzo fajnie się prowadzi Aurorę, muszę przyznać. Bardzo fajnie. Już sobie tu kropeczkę zaznaczyłem, jak kierownica ma być prosto mniej więcej. O, coś takiego, nie? I zaraz ją przestawię w domu. Pokażę wam, jaki zrobiłem sobie przyrząd do skręcania kierownicy. I zobaczycie, dlaczego to zrobiłem. No, proszę, jak się bardzo fajnie prezentują, kurde. <laughs> Patrzcie, o ile jest dłuższa. O tyle jest dłuższa. Równo stanęłaś?
Tak, mniej więcej jest równo.
Idę zobaczyć. Tak to wygląda. No mniej więcej. Ty, deszcz pada. Z jedynej chmury, która nad nami jest. I o tyle Aurora jest dłuższa. O. Proszę. Z metr będzie.
Mhm.
Metr dłuższa. No i tyle. Się pięknie prezentuje z daleka. Idziemy sobie tam, tu jakaś impra trwa. Co się stanęło?
Sznurówka.
Pomostenes. O! Familiada idzie. Come on.
Ramek nie może przejść.
Co ty gadasz? Pokaż.
Boi się.
Ramzes! Chodź! No chodź! On by wolał popłynąć. No chodź, Ramzes! Chodź! Ciekawe, czy to działa, ty.
Nie.
Chyba nie. I co?
No tutaj dzieci z okolicznych wiosek zwożą. Bo Wiktoria się mnie pytała po drodze, gdzie w Nowym Warpnie jest szkoła. No to pokazuję tu.
I co, chłopaka któraś ma, czy co?
No przestań! Chyba. Zaraz ja ci dupa nagram.
Co oni ci robią? Co oni ci robią? W tym słońcu taki brudny, beżowy jest. Patrz, co tu się dzieje. Każdy swoją ławkę musi mieć, tylko na starszaki to jest kulturalnie siedzą. A my sobie tutaj, o, starszyzna siedzi. No i dojechaliśmy, słuchajcie, przejechaliśmy łącznie 81 km. Zerknijmy teraz, ile jest wody. Dwa razy żeśmy dolewali, ale to szło w układ. Jest idealnie. Tyle jej dolaliśmy po raz trzeci. Jest tyle, bo już się wystraszyłem, że dziś ucieka. No ale szło w układ.
Dobrze. Teraz jeszcze kierownicę. Obiecałem Wam pokazać, jak to wygląda. Już Wam to pokażę. Idę po swój sprzęt tylko. O, już mam ustawione, widzicie, kropeczkę. Widzicie. O, tak będzie widać. Kropeczka, jak ma być kierownica, a jest tak krzywo. Więc teraz problem polega na tym, że jak odkręcam tą śrubę centralną, to kierownica wyskakuje mi bardzo na sprężynie do góry i opada ten drążek. Nie wiem dlaczego. I strasznie ciężko jest to samemu włożyć. Musiałem w pierwszej wersji to sobie tu, o tu, widzicie, o ten drążek podpinałem do góry, podpierałem na tym, na hydraulicznym podnośniku. Ale zrobiłem sobie takie cudo. O, tu jest mój klucz, zaraz go zademonstruję, jak mam zrobię, tylko ściągnę tą osłonę, to muszę ściągnąć. Tutaj mam taką szpileczkę. Wkładam przez taki cynkwajs. No właśnie, o. Teraz nanizam tu. To nam się opiera o kierownicę. I teraz tu taką blaszkę. O, taką blaszkę nagwintowaną. Muszę wsadzić tu, o, w ten oto sposób i ją załapać. Teraz wam pokażę, może mi się uda. O, już mi załapała. Teraz ją sobie dokręcam. Już wystarczy. Teraz sobie mogę zluzować to. Tutaj nawet nie dokręcałem. O. Taki wielki ściągacz sobie zrobiłem, nie? To mogę sobie teraz wykręcić. Dzięki temu to mi nie spadnie. Widzicie? O. I jak ładnie trzyma mi trzpień. O. Ale muszę teraz zluzować. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Kierownica już jest wyluzowana. Już się nie obraca i teraz ją trzeba ustawić prosto. Jest mój znak. O, coś takiego. Mniej więcej. I teraz muszę znowu spiąć kierownicę w ten sposób, bo tamten trzpień, widzicie, jak się schował? Nawet jak nacisnę mocno, to jest ciężko załapać przez te podkładki wszystkie. I teraz co? Teraz napinam drugą stronę. Cyk, fuch. Tylko muszę, dobra, dajcie mi chwilę. Muszę po prostu tak załapać. O, jak jest teraz.
Już załapała. I teraz spróbuję. I teraz dzięki temu tutaj naciskam. Gdzie tam jest przycisk? Tu. I mogę chyba załapać. O, cyk, fuch. Załapałem. I już jest ok. Dokręćmy dla pewności. Wypadł, wyciągam i już. Dokręcamy. Już grzechoteczką. I jest git. I siedzi. No, i jest zajebiście. Teraz tylko złożyć i już będzie cacy. Proszę bardzo, elegancko. Teraz powinno już być tak. Powinno, ale nie musi. Kluczyk, ściągacz Marcelka, działał.